Tak zwanej wycinanki Jarka Suchockiego. To jest model P Z L P dwadzieścia cztery, czyli cywilna odmiana myśliwca wojskowego polskiego z czasów drugiej wojny światowej, z kampanii wrześniowej P Z L P jedenaście. P dwadzieścia cztery był samolotem eksportowym, który skonstruował bardzo zdolny inżynier Zygmunt Puławski. Zresztą Zygmunt Puławski, cała, cała jego droga życiowa zakończyła się w Lublinie, gdzie na cmentarzu na Lipowej jest jego grób. Stąd Piotr postanowił nazwać ten model nazwiskiem jego konstruktora, czyli Zygmunta Puławskiego. Model jest wyposażony w napęd elektryczny i malowanie modelu jest podobne, nie jest całkowite, całkowicie identyczne, ale jest podobne do malowania samolotu w barwach narodowych prezentowanego na salonie paryskim w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Samoloty P Z L P jedenaście i P dwadzieścia cztery były wyposażone w tak zwany mewipłat. Chodziło tu głównie o to, żeby piloci mieli jak najlepszą widoczność przed siebie. Stąd takie załamanie płata. Zresztą płat Puławskiego jest bardzo dobrą konstrukcją, która później w wielu samolotach, w wielu konstrukcjach była powtarzana w różnych wariantach. Teraz tak, w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku P Z L P dwadzieścia cztery zadebiutował na salonie lotniczym, przepraszam, w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, dobrze, w Paryżu, gdzie samolot został uznany za rewelację wystawy. Był to yy, samolot, który na ówczesne czasy rozwi-, rozwijał czterysta czternaście kilometrów na godzinę prędkości i yy, prędkość ta na tej wystawie została uznana za rekord. Yy, natomiast sam samolot był jednym z pierwszych myśliwców uzbrojonych w działka. Na lata trzydzieste to był wyśmienity samolot. Niestety yy, różne przyczyny spowodowały, że yy, rozwój tego samolotu w latach trzydziestych, pod koniec lat trzydziestych trochę się zahamował. Piotr, ja przypominam tylko, że mamy w powietrzu skoczków i prosiłbym bardzo o trzymanie się lewej części strefy.
Samolot P dwadzieścia cztery wzbudzał ogromne zainteresowanie wśród kontrahentów z Europy i został sprzedany między innymi do Rumunii, Bułgarii, Grecji, Turcji. Do dzisiaj jeden z licencyjnych egzemplarzy jest wystawiony w Muzeum Lotnictwa w Stambule.
Jakub Książek przygotowuje się. Jakub Książek przygotowuje się.
Niestety w czasie kampanii wrześniowej e, okazało się, że P jedenaście i P dwadzieścia cztery e, to samoloty, które już ustępowały najnowocześniejszym konstrukcjom e, niemieckim. No i niestety mimo tego, że był bardzo groźny jeszcze ze względu na dobre uzbrojenie e, i dobrą manewrowość, e, niestety rozwijał mniejszą prędkość i nie był w stanie po prostu dogonić myśliwców niemieckich. W związku z tym no, większość samolotów została zniszczona w pierwszych tygodniach wojny. Egzemplarz, który Państwo widzicie, model P dwadzieścia cztery, Piotr, uważaj. P dwadzieścia cztery jest troszeczkę przerobiony. Nie wygląda dokładnie tak jak na planach. Ma między innymi nieco wysunięte do przodu podwozie o kilka centymetrów dosłownie oraz sam przód samolotu jest wydłużony o tam bodajże dwa lub trzy centymetry, o ile pamiętam. Wynika to z tego, że sama konstrukcja modelu jest bardzo trudna do wyważenia, czyli do zrównoważenia ciężkości przedniej części modelu i tylnej. Proszę zwrócić uwagę na piękne lądowanie. Dziękujemy, Piotrze, brawo. Należy podkreślić, że ten model jest naprawdę wdzięcznym modelem, bardzo lekkim, bo waży około sześciu kilogramów, nieco ponad sześć kilogramów. Wyposażony w napęd elektryczny, cichutki, nikomu nie przeszkadza, pięknie świecą mu się światełka, brawa dla światełek. I jak, drodzy Państwo, podobało się?